To do, dokąd tu będziesz? Do kiedy? Do środy?
Do środy, do czwartku gdzieś tak. Środa albo czwartek. Startowałem, ukończyłem sto dziewiętnaście maratonów na dzień dzisiejszy. W tym roku tylko jedenaście maratonów. W sumie mam jeszcze około stu pięćdziesięciu półmaratonów i sześć setek. No, z, tak, z taką ilością jestem jedynym w ogóle maratończykiem na świecie, z tego co wiem. Zresztą to znajomi sprawdzali, którzy ma taką ilością. Bywali jakkolwiek kiedyś ludzie, którzy wystartowali nie wiem w ilu tam maratonach, ale będąc bezdomnymi. No. Jest to moja misja i pasja jednocześnie. Chcę udowodnić, że bo jest w tym kraju niestety wielu jeszcze ludzi skrzywdzonych, bezdomnych. Zresztą jest to cały czas kraj, w którym ofiary żyją wespół z ich katami. I kaci się najczęściej mają dobrze, ofiary praktycznie nie mają praw do życia. Mnie tak samo skrzywdzono, ukradziono mi mieszkanie, wykorzystując sytuację, że mój brat wyszedł z okna, mama się znalazła w szpitalu również w szoku, później w domu opieki, mieszkanie własne mojej matki. Byli to ludzie z, związani z władzami. Od tego czasu, po prostu od jakiegoś czasu właśnie jestem bezdomny. No i nie poddaję się mimo wszystko i próbuję udowodnić, że coś można. I można przynajmniej w ten sposób walczę o godność swoją i innych w podobnej sytuacji. Czasami gdzieś tam mi jacyś znajomi pomagają, czy czasami właśnie tak jak w sezonie, no to między maratonami jeżdżę. Również wielu ludzi z kręgu właśnie biegaczy. A często śpię po prostu na klatce schodowej, gdzieś tam albo na poddaszu, później wstaję gdzieś tam. Czasami robię sobie jakiś, jeżeli jestem w lepszej dyspozycji, lepiej odżywiony trening, czasami po prostu jadę wstek w sezonie na następny maraton bądź bieg długodystansowy, bo głównie takie biegam. No, biegam również, no, co się daje, jak się da piętnastki, dziesiątki, no ale tych mniej. No, w sezonie właśnie co tydzień albo dwa razy w tygodniu nawet.
No w okresie zimowym bardzo ciężko. Czasami no, no niestety bardzo ciężko, no ale wydaje mi się, że mimo wszystko no, można sobie poradzić i nie pijąc, i nawet no, nie korzystam z żadnej pomocy niestety. Kilka razy mi odmówiono do tego stopnia, że nie mam dokumentów, nie mogę prowadzić żadnej działalności zawodowej wręcz. Po prostu tak bywa w Warszawie, no. Tak bywa w Warszawie. W mieście stołecznym, gdzie są wszyscy urzędy i gdzie podobno ludzie mają wiele praw, tylko że te prawa nie są wyegzekwowane w żaden sposób i nie można, bo po prostu człowiek jest lekceważony, dlatego że jest to właśnie niby stolica i duże miasto. Daje mi właśnie dystans do życia, zahartowanie, utrzymanie kondycji i właśnie to, że się nie załamuję. I, i polecam też innym, bo jednak, jednak to wzmacnia. No i pokazuje, że można. Nie, wcale nie trzeba biegać maratonów, no tak jak ja akurat e, się uparłem, bo po prostu jeszcze wcześniej przebiegłem maraton bez, jeszcze mając dom i parę maratonów. Tylko kiedyś uważałem, że wielkie halo, jeżeli biegnę dwa maratony w roku. No, poczułem się maratończykiem. No a później po prostu gdy się znalazłem, stwierdziłem, że nie poddam się i mimo wszystko będę biegł. I kiedyś po prostu przy maratonie warszawskim, bo również maraton warszawski był moim pierwszym maratonem, wstałem, będąc na klatce schodowej rano i poszedłem do biura, zapisałem się i pobiegłem. I później biegłem coraz więcej, był czas taki, że myślałem nawet, mówiłem, że jak się wykończę, to w walce, mówiłem, w biegu. Niemniej Bozia dała tak, że nigdy bym się w życiu nie spodziewał, że zrobię tyle maratonów, ile mam obecnie. Czasami, czasami coś dostanę, czasami od jakichś sponsorów. Mam paru ludzi życzliwych mnie, tak samo jak mi buty ufundował swego czasu pan Mamiński, później pan Kalinowski mi wiele pomógł jeszcze wcześniej, później pan Bogusław Mamiński, reprezentant wielokrotny olimpijczyk. Dzięki niemu dostałem buty Nike, jeszcze wielu innych, jeszcze pan Maciek na przykład z Championship ufundował mi również buty. Panowie z firmy Olimp, znaczy z firmy Olympic Z Częstochowy. Ostatnio dostałem odżywki tam. No czasami, no ale niemniej to bywa sporadycznie, czasami za mało, no. Czasami jestem wycieńczony, dochodzę do siebie jakoś, no ale, ale mówię, że zresztą wszyscy się dziwią, jak ja to robię, ponieważ właśnie jestem niedospany, niedożywiony. Często wystarczy, jak zjem jajecznicę dziennie. Życie to nie bajka, jak to się mówi, jest ciężkie. Ale zamiast załamywać się, warto coś konstruktywnie robić. A właśnie na początku, żeby podbudować, biegać. Bo jest udowodniony wpływ, że organizm wydziela, prawda, między innymi serotoninę, który pomaga zwalczyć, prawda, uczucie zarówno bólu, jak i y, przygnębienia. I, i pobiegać. To nie jest dużo. No, no, nie trzeba tego, ale uważam, że na przykład każdy dorosły mężczyzna powinien biegać pięć do dziesięciu kilometrów. Jest to niezbędne wręcz dla zdrowia, bo jak powiedziała Awicenna kiedyś e, i również Paracelsus bodajże, że ruch leczy wiele chorób, natomiast e, żadne lekarstwo nie zastąpi ruchu. A jest on niezbędny, bo większość to są choroby cywilizacyjne plus stresy, które degenerują nasze życie. No. I trzeba po prostu utrzymać kondycję. No i dalej życzę wszystkim jak najlepszego i no, tej odrobiny walki. Niektóre emancypantki, że zamiast, prawda, <laughs> głośno krzyczeć, niech po prostu spróbują pokazać, co potrafią i pójść drogą Basi Szlachetki. Niech startują. Tych kobiet jest za mało. Niech pokażą swój wysiłek. I dopiero wtedy mogą coś powiedzieć. Bo Basia Szlachetka pokazała, pokazała wszystkim facetom na świecie, że ja się czuję w tym momencie mały, to co ona zrobiła. Przebiegła za swego życia trzysta pięćdziesiąt maratonów ponad. Jest w księdze Guinnessa. No, ja mam nadzieję się tam znaleźć jako jedyny bezdomny, zresztą już w tej chwili zostały wysłane, który tyle maratonów zrobił, mimo wszystko. Bo się wiara cuda czyni.